O, już ranek. Wstawaj. No okej, o co chodzi? No ranek jest. Ja idę pogląd telewizji. Od samego telewizji rano, od samego rana telewizja. Co mam innego robić? No wyjść na zakupy. <coughs> Dobra, niech ci będzie. Idę zrobić śniadanie. Stare resztki. O! Znaczy... Kurde. To tam im na śniadanie? Nie wiem, no to wczoraj zrobiłam. Co tak szybko? No przygotowałam wczoraj śniadanie. A co to? Płatki z mlekiem. Dziewczynki, wstajemy. O co chodzi? Śniadanko, wstawaj. Wow, ale... Hihi. Wiem, co zrobimy. Co? Patrz. Kurde. Bo ty przecież ciuchów nie masz innych. No. To gdzie jecie? No przy stole, ale jakim? W kuchni. Dobrze. Albo aha, dobra. Dziewczynki, już można. Kurde. Ja też to chcę. Czekaj, usiądź. Dziewczynki, chodźcie. No już jesteśmy. Wow, płatecki kocham. Ja też. Ciągle jem na śniadanie płatki. Czasem jadłam, wiesz co, czasem jadłam burgera. O, burger, to fajnie. <coughs> Mamo, co ci tak kaszel bierze, Adam? Nie wiem. Gdzieś pójdziemy też. Chcemy do takiego wodnego miejsca, to tam <clears throat> no jest takie woda i bananki w czekoladzie. Dobrze, pójdziemy tam.
Ale dobre będzie. Nie wiem, ale dobre było. Wstawmy do tego. Do zlewu albo do... Zapomniałem, jak to się nazywa XD. Aha. No to zmywarka przecież. A no ta. Dobrze. Kurde. Dobra, to idziemy do pokoju. Tak. O co to chodzi? Dobra, będziemy w pokoju. Już jesteśmy. Super, nasz mój pokój. Ale mi się nudzi. Nie chce mi się nic robić. A masz plac zabaw domowy, no. Ja też miałam. Czy dalej mam? Aha. Jej, ale fajnie. No. Ale mi się nudzi. Nic nie mam do roboty. Ja też samo. Może pójdziemy gdzieś tam, gdzie mówiłeś właśnie, ale ja stroju nie mam kąpielowego. To słabo trochę. To może kupimy tam, bo tam są jakieś stroje, albo możemy też kupować w strojach, tylko niech będą tu krótkie. Może znajdziemy coś. No. Nie, w plecaku masz tylko piżamę. Mogłam wziąć strój kąpielowy.
Dziewczynki. Mama, pójdziemy do tamtego miejsca, ale strojów nie macie nawet. Kurczę, tam się kupi. Dobrze. To idziemy. Nam bardzo się nudzi. Ja nigdzie nie idę. No. No Mariusz. Nie idę. Kurde, dobrze, dzieci, idziemy. Tylko zamknijmy drzwi. Dzień dobry. Dzień dobry. I gdzie tam niby te stroje? Z tyłu. Poprosimy te stroje. Kurde. A to jest dla dorosłych, okej. To nie ma dla dzieci, dziewczynki. To idziemy do domu. Ale ja chcę popływać, chociaż bananki. Dobrze popływać w strojach. Dzień dobry. Dzień dobry, bananki. Nie, nie chcę na razie. Łe. Jo, haha, jak fajnie. Mama, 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 chodź. Kurde, dziewczynki, patrzcie, w jakim jestem stroju, w obcasach i jeszcze w sukience. A my patrz. Ja jestem w jakichś spodniach i skarpetkach. Dzień dobry. Łowimy dziś rybki. Chcecie z nami? Tak, rybki, kocham rybki. Tak ja zapytam, mamo, możemy z nimi pójść rybki posłowić? Dobrze, ale tylko uważajcie. Dzień dobry, mogę? Obok? Tak, tylko ja już zejdę, bo ja idę do domu. A, wata cukrowa. Okej, już poszła. Dobrze, możemy, proszę pani i pana. Skakujcie, wow. Kurde, wow. Ale fajnie. A chodźmy tu po środku. O, co to jest? Można tu pływać. Why? What is this? Okay. Wow, coś kliknęłam. Dobrze, że kliknęliście. Wow, rybka. Ale dobra. Poczekaj. Przypłyń tam do końca. Weźmiemy haki tu. Dobra.
Kto weźmie hak? Ja wezmę niedźwiedź. Weźmy ten hak. Już mam. Płyń. Okej, tak. Tak, patrz. Weź ten hak, zaczep. Okej. Okej, i czekamy. Ale O Boże, jaka ryba. No, i tu. Kolejna rybka. Ale fajnie. Kurde, a dlaczego ta rybka jest różowa, a ta czerwona? Nie wiem. Chcecie popływać? Tak. Tam w środku można nawet. Ja chcę, ja. Tak samo. Ja i z nimi pójdę. Mamy też to. Dobra, płyń tam. No okej. Sobie to i teraz tu. Ja ty jesteśmy na jakimś czymś, ale fajnie. A co pani ma na głowie? Ja nie chcąc wziąłem. Ja cię. Hihi. Tam dalej coś jest. Lećmy. Lećmy. Nie mogę oddychać. Mamy monetę, mamy monetę. Dobrze, wracamy. Już, aj, tylko wyłowiliśmy jedną monetę. To nie jest fair. Tylko jedna moneta to nic. Nie.
O. Hejka. I na tym kończymy nasz odcinek. Jak chcecie part 3, zostawcie tylko jedną łapkę w górę. Albo nie, trzy łapki w górę. Pa!